Cześć, witajcie. Mamy na sprzedaż agregat. Jest to czeski agregat firmy Farmet. Szerokość robocza to cztery sześćdziesiąt. Dobra, rozkładamy ten agregat. No muszę wam powiedzieć, że agregat naprawdę, jeśli chodzi o używanie, to mało go używaliśmy. No, głównie była używana talerzówka, także tak się tutaj rozkłada. Tutaj zabezpieczamy bolce z przodu, znaczy się z tyłu. Yy, tak samo jak i, i tutaj z przodu. Dwa siłowniki dwustronnego działania. Yy, na pewno tam byśmy jeszcze znaleźli jakieś wymienne elementy. Yy, z takich rzeczy, co tutaj robiliśmy, to tutaj tak pojawiło się pęknięcie i zostało to zaspawane. I, i tak to wygląda. Niestety na obecną chwilę nie mogę nigdzie znaleźć tabliczki znamionowej, ale będzie to gdzieś rok tam, nie wiem, dwutysięczny. Nie wiem, no naprawdę ciężko mi jest tutaj się teraz powiedzieć. Może właścicielowi gdzieś się uda znaleźć jakieś faktury zakupu i wtedy na tej podstawie podam wam, z jakiego to jest rocznika. Tak, żeby tylko wam zobrazować, jak to wygląda, to główna rama tutaj to jest sto na sto, a te boki to tutaj mamy pięćdziesiąt, pięćdziesiąt na, na dziewięćdziesiąt pięć, tak? Także rama tutaj konkretna, sprężyny, tutaj żadne spękania, w tych miejscach nic się nie pojawiało. Tył tutaj mamy regulację, że tak powiem, manualną, tak? Bo to trzeba y, ustawić po prostu sobie w otworach. Y, tak ten agregat wygląda. Y, będzie na sprzedaż wiele maszyn z tego gospodarstwa, także jeżeli ktoś by był zainteresowany, to subskrybujcie kanał, klikajcie dzwoneczek, żeby nie pominąć żadnej maszyny. No tak to wygląda. Nie wiem, czy są jakieś filmy na moim kanale z pracą tego agregatu, ale yy, tak to po prostu wygląda, moi drodzy. Dobra, teraz zejdę na dół i jeszcze go złożymy. Dobra, składamy go. Także to jest Extra Steel Line Duolnet D X czterysta sześćdziesiąt N S. Widać, że się już na tych elementach roboczych i tutaj na tych profilach pojawiła trochę korozja. No to głównie dlatego, że agregat stał na dworze, tak? Ale tak naprawdę no to on no, no nie ma przepracowanych zbyt wielu hektarów. Mówię, no jedyny taki newralgiczny punkt to się pojawił właśnie tutaj w tych, w tych miejscach, tak? Także moi drodzy, to, to na tyle myślę tutaj w dzisiejszym odcinku. Nie będę przeciągał. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, to w opisie podam tutaj kontakt do właściciela. A wam dziękuję bardzo za uwagę. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.